Neckermann A Z S Politechnika Warszawska. Pod taką nazwą stołeczni siatkarze przystąpią do rozgrywek Plus Ligi w sezonie dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć. Nowemu sponsorowi strategicznemu klubu przyniesie to niewątpliwie olbrzymie korzyści marketingowe, ale nie jest to tu najistotniejsze. Jak podkreśla prezes Neckermann Polska Krzysztof Piątek, najważniejsza jest promocja sportu i zdrowego stylu życia.
Nie chodzi o korzyści. To ten związek sportu z branżą, którą ja reprezentuję, wydaje się taki bardzo naturalny. Wypoczynek, ruch, sport, świeże powietrze, rekreacja, plaża, siatkówka, siatkówka plażowa, wszystko wspaniale się komponuje, ale najważniejsze przyczyny, dla których ten związek został skonsumowany dzisiaj, to jest fakt, że jestem absolwentem Politechniki Warszawskiej. Jestem warszawiakiem, także A Z S Politechnika Warszawska to są pojęcia mi od wielu, wielu lat znane, z którymi się identyfikuję, emocjonalne związki i sprzyjający zbieg okoliczności. To znaczy zwolniło się miejsce głównego partnera dla A Z S Politechnika Warszawska. Jak o tym usłyszałem i spotkałem niezmiernie miłą osobę, panią Jolantę Dolecką, która odpowiedziała na nasze zainteresowanie bardzo energicznie. No, te, te wszystkie okoliczności doprowadziły po krótkich negocjacjach do podpisania umowy dzisiaj.
Prezes Piątek liczy na dobre wyniki siatkarzy. Za zajęcie miejsca w pierwszej piątce przewidział dla nich specjalne premie.
W sporcie wynik się liczy, tak, jak najbardziej. I ten wynik został realnie a, i ambitnie określony również w umowie. W umowie przewidzieliśmy wypłatę interesującej premii za osiągnięcie miejsc od pierwszego do piątego. Oby jak najwyżej, ale zmieszczenie się w pierwszej piątce będzie w tym pierwszym etapie współpracy osiągnięciem naszych celów.